Cześć, witam Was serdecznie wreszcie w nowym wideonewsie. Dawno wideonewsa nie było, a zwłaszcza takiego w plenerze. Owszem, były próby, chodziłem nagrywać, ale coś się zawsze zepsuło. Chyba w wyniku niskiej temperatury, albo bateria padała w kamerce, albo audio się nie chciało nagrać, albo się tylko część nagrała. A dziś już powinno być wszystko w porządku, bo jest cieplej. Już wiosna się pcha pełną parą. Dzisiaj piękne słońce, co pewnie będzie widać na mojej twarzy, że się jestem dzisiaj dobrze oświetlony. Także wideo powinno być idealne dzisiaj. Moi drodzy słuchacze, słuchaweczki Radia EL-Stacja. Mm, ostatnio sporo się działo. Nie tylko w El-Stacji, ale w ogóle sporo się dzieje. A w El-Stacji również sporo się działo. tysiąc pięćsetna audycja jubileuszowa już za nami. Dziękuję Wam, że wtedy byliście na tym specjalnym wydaniu Markowego Grania. Dziękuję Wam, że przychodzicie, że słuchacie Radia EL-Stacja, że bierzecie udział czynny w audycjach. No bo jak y, zauważyliście, tych audycji jest naprawdę sporo. Praktycznie co wieczór spotykamy się w Radiu EL-Stacja. Tak było przez ostatnie dwa, trzy tygodnie, że audycje się rozpoczynają w poniedziałek i są we wtorek, w środę, w czwartek i w sobotę. Te piątki jeszcze nam zostają wolne, ale tylko dlatego, że jedyna audycja piątkowa to muzyka elektroakustyczna, która się pojawia, jak wiecie, raz w miesiącu, w ostatni piątek miesiąca. A tak to tych audycji jest naprawdę sporo. Najnowsza audycja El Wieczór Płytowy również już miała swoje dwa albo trzy odcinki. I na... Dzień dobry. I na jednym... No właśnie, bo mówicie zawsze, że w Mogilnie nie ma ludzi. Są ludzie, nawet znajomi.
O, jest dwunasta. Słyszycie hejnał naszego miasta, bo w Mogilnie, podobnie do Krakowa, o dwunastej rozbrzmiewa sygnał, hejnał naszego miasta. Na pewno będzie go słychać przez mój mi- mikrofon tutaj krawatowy, ale to nic. Kontynuujmy. E, najnowsza audycja El Wieczór Płytowy. Były już odcinki. W jednym z odcinków mm, na początku marca tej audycji właśnie była premiera radiowa mojej naj-, najnowszej płyty Obserwator Nieba, która to jest już dostępna zarówno w wersji cyfrowej, jak na samym początku jest dostępna również w wersji fizycznej, namacalnej w postaci płyty C D. No i jest też dostępna na platformach streamingowych, gdzie możecie ją poszukać wszędzie, na Spotify'u, na Tidalu, na Empiku, w Amazon Music, Plus Music, YouTube Music, na TikToku jest też dostępna. Jest wszędzie, wszędzie jest ta płyta. Tutaj podziękowania dla, oczywiście dla Marmel Records, która tą płytę, jak wszystkie moje płyty zresztą, umieszcza na tych platformach streamingowych. I te podziękowania oczywiście dla pracowni reklamy w trzy m kropka p l w Mogilnie, która, yy, wykonała, zrobiła mi płytę fizyczną, co też zawsze mi czyni. Wszystkie płyty fizyczne są robione rękoma <laughs> pracownic, pracowników, pracownic pracowni reklamy w trzy m kropka p l w Mogilnie. Przed nami kolejny tydzień z audycjami. No i zaczynamy jak zwykle w poniedziałek, bo teraz poniedziałki są też bardzo eksploatowane. Właściwie w każdy poniedziałek jest audycja, jak nie El Wieczór Płytowy, to Pleasant Music. Później wtorek. We wtorek wraca audycja Retrogranie Piotra Paszke. Ja wiedziałem, wszyscy wiedzieli, że w końcu ta audycja powróci. Wszyscy byli wręcz pewni, że Piotrek nie wytrzyma długo bez audycji. No i tak się stało. Cieszę się bardzo, że Piotrek wraca. Najbliższy wtorek, bo audycja została przeniesiona ze, ze środy na wtorek, bo w środę już jest zajęte.
przez audycję Tomka albo Roberta, więc we wtorek będziemy się spotykać jak na razie raz w miesiącu na audycji Retrogranie. No i właśnie teraz w ten wtorek najbliższy będziemy mogli audycji Retrogranie Piotra Paszkę posłuchać. W środę tym razem będzie czas na audycję Roberta. Spotkamy się znów w tajemniczym ogrodzie, gdzie będziemy po zakamarkach ogrodu marcowego, pięknego się poruszać. Co prawda wieczorową porą, to tylko pociąg. To tylko pociąg, słuchajcie. Co prawda wieczorową porą będziemy się poruszać, ale ogród nasz tajemniczy jest zawsze ciekawy. Ciekawą muzykę nam Robert serwuje. No w czwartek się spotkamy znowu na Markowym Graniu. Jak co tydzień zresztą. I co? I teraz już nie pamiętam, czy w sobotę się spotkamy? Chyba tak, w sobotę. Tylko nie pamiętam, czy to będzie audycja moja, Wieczór z Ambientem, czy to już, czy elektroniczne brzmienia. W ramówce sobie sprawdzicie. Ramówka jest ustawiona już do, do wakacji, czyli wszystkie audycje do wakacji są już wpisane w ramówce, w naszym kalendarzu od Google. No i później we wakacje, przerwa wakacyjna, przerwa od audycji na żywo, radio będzie grało, będą powtórki audycji, sumiennie te audycje tam będą mieszane w tych powtórkach, żeby nie była codziennie taka sama. A będziemy się słyszeć na audycjach na żywo dopiero we wrześniu. Ale do tego czasu jeszcze sporo audycji, bo jak mamy sześć <laughs> audycji w tygodniu, jest to na, naprawdę dużo. Więc zapraszam serdecznie do słuchania Radia EL-Stacja. Zgodnie z naszą ramówką, co wieczór się spotykamy, praktycznie co wieczór. Życzę Wam wszystkim miłej, spokojnej niedzieli, może właśnie też fajnego spaceru. No i do usłyszenia już jutro w audycji El Wieczór Płytowy o dwudziestej pierwszej z Beatą Pardelą. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was, pa.